Mamy już grudzień, ale nie oznacza to jednak, że piłkarze występujący na zielonych murawach udali się już na zasłużone zimowe urlopy. Wręcz przeciwnie, za nami elektryzujące derby w czwartej lidze, ale o tym i nie tylko o tym opowie już nasz ekspert Sławek Jasicki. Zaczynamy jednak od koszykówki, bo pierwszy pod wodzą trenera Rafała Franka wyjazd i to wyjazd daleki mają koszykarze Kotwicy. No i niestety po dwóch zwycięstwach tym razem niepowodzenie.
Tak. Po dwóch zwycięstwach odniesionych na takim, nazwijmy to, oddechu po zmianie trenera, czarodzieje z Wydmy doznali pierwszej porażki pod wodzą trenera Rafała Franka, ulegając w odległym, położonym licząc odległość drogową od Kołobrzegu prawie 1000 kilometrów Krośnie tamtejszemu miastu Szkła, różnicą 14 punktów, 66-80, a więc dosyć wysoko. Duży wpływ na takie rozstrzygnięcie w tym spotkaniu była różnica w ofensywnej sile gry graczy podkoszowych obu drużyn. W zespole miasta Szkła trzej podkoszowcy, a dodajmy, że dwaj podstawowi kiedyś grali w Kotwicy, to Bartosz Ciechociński i Maciej Żmudzki, zdobyli łącznie 40 punktów, a więc połowę zespołu i to wszystkie punkty rzuciła właśnie ta dwójka. No i mieli razem 19 zbiórek. Zaś trójka kołobrzeskich ponad dwumetrowców, Michałowie, Marek i Sadło oraz Filip Struski zebrała tyle samo piłek, no ale za to rzuciła o 23 punkty mniej. Zachęcamy do kupna najnowszego numeru Gazety Kołobrzeskiej w najbliższy piątek. Tam między innymi będzie więcej i o tym meczu też jak zawsze wszystkie wyniki ostatnich spotkań i tabela pierwszej ligi koszykarzy, a także zapowiedź najbliższego występu czarodziejów z Wydm. A będą to bardzo ciekawie zapowiadające się derby północy, w których kołobrzeski zespół, jedyny w tej lidze z województwa zachodniopomorskiego, podejmie jedną z dwóch ekip z województwa pomorskiego, Deckę Pelplin. To ciekawy choćby dlatego mecz, że w składzie zespołu z Pelplina jest aż 5 byłych zawodników Kotwicy, w tym grający tu jeszcze w tym sezonie Aleksander Załucki, czy również też niezbyt lubiany przez poprzedniego szkoleniowca Energa Kotwicy, Kanadyjczyk Nick Madrej, który grał w Kotwicy przecież jeszcze w ubiegłym sezonie. No, są tam także Pawłowie, Dzierżak czy Pawłowski, no i sam trener Bartosz Sarzało grał kiedyś w barwach Kotwicy, a dokładnie było to 10 lat temu. Decka ostatnio zanotowała cenny wynik, pokonując i to wyraźnie, bo aż 18 punktami, mające wyższe notowania u fachowców interesujących się tą ligą Dziki Warszawa. No a na koncie mają teraz o jedno zwycięstwo więcej niż Kotwica, czyli dokładnie 5. Będzie niewątpliwie bardzo ciekawie.
Przechodzimy do piłki nożnej, bo gra jeszcze czwarta liga i tu działo się najwięcej.
No ale na początek prosiłbym Ciebie jeszcze o raport z innych lig, w których występują nasze zespoły.
Tak, emocje związane z walką o jesienną pulę punktów są już za nami, za zespołami seniorów z klasy A, z klasy okręgowej i z drugiej ligi kobiet. W trzeciej lidze piłkarze Kotwicy też już zakończyli tę część sezonu, choć nie zakończyła się tu jeszcze pierwsza runda, gdyż cztery kolejki meczów kończące tę podstawową fazę dość skomplikowaną sezonu zaplanowano na marzec. Ale oprócz tego zostały tu jeszcze trzy mecze zaległe, które odbędą się w grudniu, zaś trzy inne zaległości odrobiono w miniony weekend. No i Kotwica nie tylko straciła ósme miejsce w tabeli, wyprzedzona przez Elanę Toruń, która rozgromiła Chemika Police 6-0, ale też powiększyła się jej strata do trzech dotąd wyprzedzających ją drużyn. Mający dotychczas też 26 punktów KP Starogard Gdański wygrał bowiem z Pomorzaninem Toruń 1-0, zaś Bałtyk Gdynia i Świt Szczecin zyskały po jednym punkcie po remisie ze sobą 0-0. A to może nie być koniec jesiennego spadku w tabeli Kotwicy, bo teraz jeszcze zepchnąć ją na 10. pozycję mogą rezerwy Pogoni Szczecin, które obecnie mają tylko o 2 punkty mniej, a przed sobą zaległy mecz u siebie z Elaną Toruń. No i o tyle ważne to jest, że tylko czołowa ósemka po pierwszej rundzie w drugim etapie rozgrywek będzie walczyła o awans do drugiej ligi. Choć w przypadku Kotwicy trzeba byłoby tu stwierdzić, że nie groziłby jej spadek. Tak właśnie, tak to trzeba teraz widzieć, bo w najgorszym ze scenariuszy z 14 drużyn dolnej części tabeli, które w drugim etapie rozegrają tylko jedną rundę rewanżową, spaść będzie mogło, uwaga, aż 10 zespołów. No to rzeczywiście jest o co się bić wiosną, by znaleźć się w czołowej ósemce.
To teraz już czas na czwartą ligę, bo tu najwięcej emocji, ale nie oznacza to, że czwartoligowcy też już skończyli jesienne granie.
Zacznę od tego, że to bardzo ciekawa liga, bo wyjąwszy 9 zespołów grających w ligach wyższych, jak Ekstraklasowa Pogoń Szczecin, drugoligowi Błękitni Stargard, czy siódemka trzecioligowców Świt Szczecin i Pogoń Druga Szczecin, Chemik Police, Flota Świnoujście, Kościanickie Bałtyk i Gwardia oraz oczywiście Kotwica Kołobrzeg. Ta czwarta liga skupia najlepsze zespoły spośród łącznie aż, warto na tę liczbę zwrócić uwagę, 263 seniorskich drużyn rywalizujących na różnych szczeblach w ligach województwa zachodniopomorskiego. Tu inaczej niż w trzeciej lidze 21 drużyn ma do rozegrania klasyczną ligę, czyli dwie rundy każdy z każdym. W miniony weekend odbyły się mecze ostatniej kolejki pierwszej rundy, a w niej doszło do derbowego starcia zespołów z naszego powiatu. W tym sezonie lepiej radzi sobie Olimp Gościno, który do sobotniego meczu przystępował z ósmej pozycji w tabeli. Rasel Dygowo był dotąd 11, a do drużyny gościńskiej tracił 4 punkty.
To ogólnie w sezonie, natomiast w derbach naszego powiatu w przeciągu ostatnich 5 lat wspólnej gry obu drużyn w czwartej lidze zdecydowanie lepszy bilans ma Rasel Dygowo, który wygrał 5 meczów, w 3 padł remis, a Olimp zwyciężył tylko jeden raz i co ciekawe nie u siebie, a w Dygowie. Teraz udało się drużynie gościńskiej odczarować własne boisko, bo w minioną sobotę Olimp wygrał derby powiatu. Bardzo ciekawe, zacięte i stojące na naprawdę niezłym poziomie 1-0. Bramkę na wagę kompletu punktów zdobył w końcówce spotkania sam grający trener Marcin Słoboda, przy czym duży w tym udział miało świetne dośrodkowanie Bartosza Stadnika. O komentarz do tego meczu i zwycięskiej bramki poprosiliśmy samego jej autora, czyli grającego trenera Marcina Słobodę.
Tak jak tutaj pan Sławek wspomniał, fakt, no, z Dygowem nigdy nie grało nam się łatwo w dotychczasowych meczach, co też potwierdził z pewnością ten mecz. Bardzo trudny mecz walki, mecz derbowy. No stąd to zwycięstwo bardzo cieszy, bo jeśli macie tak mało tych zwycięstw, a zwłaszcza żadnego na swoim boisku w przeciągu tych 5 lat, to było to dla nas bardzo cenne zwycięstwo w sprawie takiej przede wszystkim mentalnej i gdzieś takiej tutaj sprawach honoru, ale też bardzo ważne dla układu tabeli, bo przez wiele czasu faktycznie byliśmy gdzieś w tej górnej części tabeli. Nawet obijaliśmy się o podium, a przy ewentualnej tutaj porażce z Raselem mogliśmy dosyć mocno spaść w tabeli i niemalże zrównać się z Raselem. No na szczęście 3 punkty udało się wygrać to spotkanie i znowu spokojnie sobie odskoczyliśmy. No sam mecz, tak jak wspomniałem, mecz walki, mecz derbowy, to już była końcówka listopada, boisko nie jest w najlepszej kondycji, co nie sprzyjało tutaj pięknemu futbolowi, pięknemu graniu, chociaż mimo wszystko i tak uważam, że mecz stał na całkiem solidnym, wysokim poziomie. Tych sytuacji nie było może aż tak wiele czysto piłkarskich, ale mimo wszystko no, fajna gra. No Rasel bardzo mocny, przede wszystkim wiedzieliśmy, że będą mocni ze stałych fragmentów i tu w tej kwestii faktycznie musieliśmy się sporo napracować, aby tutaj powstrzymać ich i nie dopuścić tutaj do żadnej straty bramki. No my odgryzaliśmy się w szybkich atakach skrzydłami. Już w pierwszej połowie z 5-6 fajnych dośrodkowań, no zabrakło gdzieś przecięcia, wykończenia, ale to były takie zalążki fajnych akcji. No i ta akcja, można powiedzieć, kopia takiej akcji udała się w 86 minucie, gdzie tym razem Bartek Stadnik, no świetne dośrodkowanie tutaj Akurat Bartek z pozycji wchodzącego tutaj bocznego pomocnika, no i wprost na głowę tutaj do mnie, no fajnie naprawdę, gdzieś tam człowiek sobie wyobrażał to bardzo często, żeby tak sfinalizować ten mecz, zwłaszcza przed własną publicznością, chociaż też szkoda, że tej publiczności nie mogło być na trybunach.
Po zwycięstwie nad Raselem Olimp umocnił swoje miejsce w szerokiej czołówce tabeli. Niewątpliwie tę część sezonu może uznać za bardzo udaną. Trener Marcin Słoboda.
No fakt, na chwilę obecną sytuacja w tabeli jest dobra, choć w tym sezonie tabela i ten sezon bardzo, bardzo dziwny. Na tyle jest to wszystko ruchliwe, na tyle to się zmienia, że dwie porażki można wypaść z tej czołowej ósemki, można tak powiedzieć, a dwa zwycięstwa można wskoczyć i ugrać o wiele więcej, więc był to dla nas bardzo ważny mecz tutaj z Dygowem, te 3 punkty. No przed nami co prawda jeszcze jeden mecz na własnym stadionie z Darłowią, tutaj też no chcielibyśmy zawalczyć o komplet punktów, bo co dałoby nam tutaj możliwości wskoczenia chociażby na czwarte miejsce i pozostania na tym czwartym miejscu. A jest to bardzo, bardzo potrzebne nam, bo sezon jest wyczerpujący, bardzo długi i wiosna będzie też bardzo długa. No, tych punktów trzeba, póki jest możliwość, trzeba nazbierać jak najwięcej. No bo żeby było gdzieś tam łatwiej się grało w dalszej części tego sezonu. Duży szacunek przede wszystkim do swoich chłopaków, że wytrzymaliśmy trudy tego sezonu, bo 20 spotkań to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nigdy nie byliśmy przygotowani w czwartoligowych tutaj zmaganiach aż do takiego wysiłku, więc duży szacunek należy się chłopakom po tym ostatnim meczu. Mam nadzieję, że zwycięskim, zasłużony odpoczynek.
Co tak szczególnie satysfakcjonowało trenera tej jesieni? Dopytaliśmy jeszcze.
Solidne przygotowanie, bo naprawdę mogę powiedzieć, że byłem bardzo zadowolony z przygotowań, przede wszystkim z frekwencji, co nie zawsze w takich ligach amatorskich jest takim, że powiem, obowiązkiem, no bo to różnie, gdzieś praca czy różne sprawy nieraz kogoś wyłączają, a tutaj była taka fajna dyscyplina, gdzie byliśmy przygotowani. Przede wszystkim frekwencja była bardzo, bardzo dobra, no co przełożyło się na dobre przygotowania. Obyło się też bez jakichś większych kontuzji. I skład zawsze wiedziałem, że mamy mocny, solidny na tą czwartą ligę, ale różnie bywało. Gdzieś jakieś kontuzje, jak wyłączyły nam jednego czy dwóch zawodników, borykaliśmy się później z problemami. Tutaj było kim to zastąpić, przede wszystkim tych kontuzji nie było aż tyle, żeby gdzieś szukać jakichś innych rozwiązań, więc to myślę, że to się przełożyło na ten dobry wynik.
Rasel meczem derbowym zakończył już rundę jesienną, mając na koncie 24 punkty i obecnie zajmując 15. miejsce w tabeli, aczkolwiek ta lokata na koniec rundy będzie zapewne niższa. To dlatego, że w tej lidze jest jeszcze 10 zaległych meczów, w tym grać będą jeszcze wszystkie drużyny obecnie będące w klasyfikacji za Raselem. A Olimp, jak wspominał Marcin Słoboda, jeszcze nie zakończył jesiennych zmagań, bo ma przed sobą mecz zaległy z Darłowią, też u siebie, i gdyby wygrał i tym razem, to w tabeli wyprzedziłby MKP Szczecinek i Hutnika Szczecin, awansując na czwarte miejsce w tabeli. Jaka jest sytuacja w zespole przed tym ostatnim spotkaniem? Dopytaliśmy na koniec trenera Marcina Słobodę.
Został nam jeszcze jeden mecz, nie możemy to już spocząć na laurach po takim meczu jak z Raselem chociażby. No do tego meczu przystąpimy w lekko okrojonym składzie, bo wykruszył nam się Mateusz Roszak, czwarta kartka, tutaj powodująca pauzę. No i dalej nie będziemy mogli skorzystać z Łukasza Wudarczyka w tym meczu. Ale tak jak powiedziałem, ten wachlarz tego zespołu jest na tyle solidny, na tyle szeroki, że powinniśmy tutaj zastąpić innymi osobami i dalej będziemy w stanie, myślę, powalczyć o komplet punktów na swoim stadionie. Dobrze by było to sfinalizować 3 punktami, tak jak pan wspomniał, no to dałoby nam gdzieś tam tą pewną pozycję w czwarte miejsce przed zakończeniem rundy. Porównywalna ta runda byłaby do tej historycznej, że tak powiem, sprzed 2 lat, gdzie też skończyliśmy na czwartym miejscu, a wiosna nam dała jeszcze właśnie ambicje do tego, żeby powalczyć o podium i tak się stało. I myślę, że to by był taki fajny prognostyk też przed tym.
Tyle szkoleniowiec klubu z Gościna. Życzymy powodzenia w meczu z Darłowią, który odbędzie się w sobotę 5 grudnia, początek o godzinie 13 w Gościnie. Wówczas odbędzie się jeszcze 5 innych spotkań zaległych, a ostatnie 4 zaległości odrobione będą tydzień później. U nas więc też jeszcze na tym nie koniec jesiennej tematyki piłkarskiej. Będziemy o tym mówić w naszych magazynach, ale nie tylko o tym, więc serdecznie zapraszamy do oglądania tych wydań cotygodniowych, a także specjalnych, bo takowe również będą wszystkich sympatyków sportu. A teraz już dziękujemy serdecznie za uwagę. Sławomir Jasicki, Przemysław Polanin. Do zobaczenia, do usłyszenia.